Już możemy zgasić światła. Tak. Ja poodpinam.
W Paryżu mieszkam nie bardziej, <laughs> tylko mieszkam w Paryżu. Mieszkam w bardzo miłej dzielnicy, daleko Trocadero. To się nazywa Village d'Auteuil, czyli wieś d'Auteuil, czyli na wsi mieszkam. I o tyle to jest miłe miejsce, że mam ochronę policji, bo to jest ochrona, która chroni byłego prezydenta Francji, Nicolas Sarkozy, Nicolas Sarkozy'ego i Carlę Bruni, więc bardzo miło. Tak próbuję sobie zorganizować życie, żeby po prostu, no żeby nie jeździć tam i z powrotem oczywiście, ale żeby nie, nie opuszczać mojego miasta, czyli mojego Paryża, bez którego po pewnym czasie, jak dłużej mnie nie ma, to, to po prostu za nim tęsknię, bo to, bo to jest moje pierwsze miasto. No, Paryżanie to nie Francuzi. <laughs> Tak, warszawiacy to nie Polacy. E, to znaczy w tym sensie, że nie, nie, nie należy, ktoś ma, ma obraz Paryżan, to nie może mówić o Francuzach. E, co jest takiego? E, ja pani coś powiem, co jest najistotniejszego dla człowieka z tego miejsca, czyli dla Polaka. Jeszcze dla Polaka, który został urodzony we Lwowie i wszystko stracił, mianowicie ciągłość. I dlatego uwielbiam Londyn, uwielbiam Londyn. Jeżeli Pan Bóg jest i mnie wysłucha, to w przyszłym życiu chciałbym w Londynie żyć, pracować. E, uwielbiam to, co mają te stare miejsca. No. Ta, że to miasto istnieje, nie zostało zmasakrowane. No i Paryżanie to są Paryżanie, no, pomimo że jest Paryżanie są, również ja jestem Paryżaninem, czyli nie urodzonym w Paryżu, ale to jest miasto, które ma, ma tę samą wieżę Eiffla, którą miał, te ulice i tak dalej. Tak historia jest tego miasta. Nie, ja, ja się czuję bezpiecznie, to jest miasto przyjazne. Podczas gdy Warszawa nie jest miastem przyjaznym. No nie, no nie, to nie jest, to jest miejsce, to nie jest miasto. To nie jest, e, Warszawa jest miastem, którego się nie, nie, nie chodzi po mieście. Bo gdzie pani, jak pani mieszka na Czerniakowskiej, niedaleko <clears throat> Czerskiej, tutaj mogę, no to chce pani pójść sobie na Stare Miasto. W jaki sposób pani się znajdzie tam. Nie ma pani miejsc, to co, co na przykład w Londynie czy dzielnice są mm, miejscami, z których może pani nie wychodzić, ale pani, już nie pomijam o metrze, prawda? E, Warszawa jest takim tragicznym miejscem pod każdym względem.
e, masakrowanym, no, na którym się odbija historia. A poza tym, moim zdaniem, jest po prostu źle wymyślonym miastem i powiedziałem, że przetnę, przepiłuję kolumnę Zygmunta, bo on to on przeniósł sobie miasto tutaj, stolicę na miejsce, gdzie niczego nie było. Tu niczego nie ma wokół. Wie pani, ja traktuję jedzenie jak, nie jako odżywianie się, więc w ogóle wszystkie, wszystkiego czynności, które są oprócz mycia zębów, staram się zwaloryzować i nadać temu taki jakiś wyższy sens po prostu. Francuzi, jeżeli mówić o Francuzach, kocha, uwielbiają życie. Kochają życie. Dlatego to jest tak wspaniały kraj pod tym względem, że w zasadzie mówią o jedzeniu, o, o wakacjach, o, no, cenią sobie życie. Paryżanin, nazwijmy to, zamknięty, zmienia się w momencie, kiedy pani sto-, siedzi obok stolika i pyta go, czy to jest dobre. O, no to jeżeli to dobre, to od razu zamienia się w największego przyjaciela. Wszystkie wady, złe cechy charakteru znikają. Francuzi są zafascynowani kulturą Francu- rosyjską, Rosją w ogóle. W związku z tym oczywiście tutaj jest przypadek tego nieszczęsnego siedemdziesięciopięcioprocentowego podatku, który Hollande chciał zrobić. No i oczywiście nie tylko Gerard. Gerard jest bardzo taką osobą popularną i tak dalej. No, przestraszyło się, bo to socjaliści, więc siłą rzeczy chcą odebrać, <laughs> znamy to skądś, tym, co mają i dać tym, którzy nie mają. <clears throat> To nie funkcjonuje na ogół. No i on tak sobie zapędził się, <laughs> mówiąc, że to jest największa demokracja i prawdziwa i tak dalej. A to, że się może wódeczki napić, Gerard duży, ma może wypić dużo. Myślę, że tutaj wszystko to razem, teraz jakąś produkcję założył. Nie widziałem, bo to jest mój też sąsiad, więc się widujemy od czasu, widywaliśmy, teraz go dawno nie widziałem. Gazety w kiosku tym samym kupowaliśmy, czy do tej restauracji chińskiej, bardzo dobrej, ko- koło mnie mieszka i tak dalej. <clears throat> Nie zapytałem go, ale on to trzeba to traktować z przymrużeniem, a nie z żadną ideologią, że jak mógł, prawda, coś takiego zrobić. Dla niego to jest egzotyka, powiedzmy sobie. Dla nas to jest niewyobrażalne, ale myślę, że mm, niedługo zmieni i był w Nowym Jorku. To jest człowiek, który sobie jeździ, który ma, ma kaprysy, ma restaurację w, w Paryżu i, i ma różne, ma winnice i sobie jeździ. Był u Castro, był, się przyjaźnił. To, to trzeba to tak spojrzeć na to z przymrużeniem oka.